Siemanko, siemanko koledzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, śniegu napadało już pełno. Jak oglądałem różne kanały tam o gołębiarstwie, o gołębiach, też tam u kolegów widzę napadało. No i u mnie niestety, patrzcie, <laughs> tutaj jest tylko wyrobiona taka ścieżka, żeby pójść tam do bramki, do wyjścia. Tędy w ogóle przejścia nie ma. Tak samo tutaj, patrzcie, co się dzieje. <laughs> Ile tutaj śniegu nawaliło. Tam był warzywniak. Teraz tutaj wszystko pod śniegiem. Ile dachu na, y, śniegu na altance, na dachu. No, ja tak właśnie, kurczę, wypatruję tej wiosny, ale nie bardzo. Tylko to jest zima cały czas, no. Są plany właśnie z tym nowym gołębnikiem. Na sto procent będzie. Dziadek już upatrzył razem ze mną taki gołębnik. Będziemy go robić z tego, z takiej domku narzędziowego, takiej szopki. Będzie duże, ładne, takie fajne, wybudujemy. To będzie wszystko do położenia. I tak wam mówiłem, będzie no spore, odtąd gdzieś, no tak jak pokazałem w tamtym odcinku, no na pewno będzie duże. Duży, ładny domek, normalna buda. Yy, może będzie tak, że yy, wlot jakiś tam kupię belgijski, czy jaki tam coś się popatrzy. Albo będzie bez wlotu. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. No, wszedłem właśnie teraz do ptaszków i normalnie krew mnie zalewa, bo <laughs> tak tutaj jest, żeby, no powiem brzydko, nasrane po prostu. Gołąbki są brudne, bo siedzą cały czas tylko w gołębniku, no już z tydzień czy dwa. Nie są w zbyt dobrej kondycji pod względem mm, tego upierzenia. No są po prostu brudne, no. Wszędzie kał, brudno jest. Ale teraz to niestety zamarz-, zamarznięte jest wszystko i nie ma jak tego ruszyć. O, tu siedzą gołąbki. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj dziadek był, dzisiaj dał im jedzenie, wodę w miskach, bo w tym pojniku normalnym to zamarzło i nie, nie idzie tego odmrozić. A jeszcze akurat tam teraz zabrakło gazu na działce i trzeba będzie dokupić. A tu ciężko przejść w ogóle. Zaraz wam jeszcze coś koledzy pokażę. Tylko najpierw jeszcze wam wszystkie gołąbki zademonstruję. Patrzcie, normalnie tutaj stoją miski. Na razie są takie warunki, jakie były wcześniej. Słabe takie. Wszędzie nasrane. <laughs> Wody taką malutko, ale żeby miały chociaż. Siedzą ptaszki, o. Ten zamojski coś chyba chory, będę musiał się mu przyjrzeć, ten biały. Albo po prostu mu zimno, bo to tak jest. No i teraz wam pokażę, koledzy, to co miałem wam pokazać. Tutaj jeszcze da się w miarę chodzić, jak widać. Ale teraz pójdziemy dalej. Tutaj jeszcze mam oczko. O tam, o, nie wiem, czy widać, taka dziura tylko jest. Dziadek zrobił przerębel taki, jak to tam się mówi. Że miałem powietrze. Patrzcie, wszędzie nawalone śniegu. Bo jak wiecie, to na, na działkach nikt, nikt nie odśnieża. Trzeba sobie samemu wszystko porobić, jak się chce. Tutaj o, do wyjścia. I tutaj dopiero na alejkach to jest kosmos. Patrzcie, koledzy, ile śniegu nawalone. O, tutaj co tego trochę wychodzone, co ja chodzę. I niektórzy ludzie, a tak to proszę bardzo. Śniegu, a śniegu. I tak to właśnie wygląda, no. Filmików teraz zbyt często nie ma, bo jak to mówię, Wszędzie śnieg, zimno, ślisko, nie ma co nagrywać. No siedzą gołąbki takie pokulone, brzydkie teraz. I no, byłem też na targu w sobotę. Naprawdę nic nie ma, co by przy-, zwróciło moją uwagę. Wszędzie tylko szariki. Bo to jak wiecie, Lubelszczyzna to słynie z szarików zamojskich i tych wysokolotnych bardziej. E, też koledzy, mam do was prośbę, szukam gołębi jasnych, łomżyńskich lub perłowych, bo u mnie to na Lubelszczyźnie słabo z takimi. Na targu ostatnio ktoś miał jednego łomżyńskiego samiczkę, ale no co, co będę kupować, jakbym tego, jakbym tego ją miał, a samca nie ma. Mało w lubelskim mają właśnie tych, tych łomżyńskich jasnych, jak to się mówi potocznie. Chyba to to samo jest. <laughs> No, tu siedzą gołąbki, pokaż się. Chyba coś mu trochę dolega. Później go złapię i zobaczymy. A może to po prostu tak jest zimno. Ja już nie wiem, kurde, siedzą czasami takie pokulone i to nie wiadomo, co im jest. Siu, siu, siu. No. Nie, to niby się rusza. Ale to nie wiem. Być może z zimna. Taki siedzi jakiś osowiały. Zobaczymy, co to będzie na wiosnę. Czy coś padnie, czy nie padnie. Wolałbym nie. I tak to właśnie wygląda. Na razie siedzą sobie. Nic zbytnio ciekawego się tutaj nie dzieje. Przechodzimy codziennie, czy tam co drugi dzień dziadek daje jeść, pić, bo to wszystko zamarza. I tak to właśnie wygląda brzydko wszystko teraz. Zaśnieżone. Nie lubię tej zimy, to najgorszy okres u gołębi. Wszystko zamarza tak. Chociaż dzisiaj jest ładny dzień, nie mogę narzekać, no słoneczko. Nawet takie. Mamy czternastą teraz. I tak to wygląda wszystko. Zaśnieżone. No. Co wam jeszcze mogę powiedzieć, pokazać? No. Gołąbki już pokazywałem, ale jeszcze raz mogę pokazać, co się coś bije, widzę. Budapeszt się bije z tą. O, patrzcie, jakiego mam ładnego Budapeszta, samczyka. Czerwonego. No, w rączce. Z dwudziestego roku. Kupiłem go sobie kiedyś. Kupiłem cztery Budapeszty, taka his-, historia, cztery Budapeszty, z czego tylko jeden został. <laughs> Trzy poszły. A trzymałem z tydzień chyba. To taki koczek biały. Te koki będę starał się usuwać, żeby nie było tak dużo koków. Tylko bardziej rasowe gołąbki. To pocztowy biały samczyk, pie-, piękny. Mój. Znaczy kupiony, no teraz mój, ale wcześniej nie był mój. <coughs> Z tym Budapesztem się ciągle bije. <coughs> I tak to właśnie wygląda teraz, koledzy, wszystko. Nie fajnie. No dobra. Zakończę już ten odcinek, bo nie ma o czym gadać tak w kółko. Na wiosnę będzie dużo nowości, dużo fajnych lotów i takich innych, więc no. Czekajcie do in- kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze może coś w zimie dla was nagram, ale nie wiem, bo jak widzicie, no nie ma co nagrywać. Dobra, to by było na tyle. Siemanko, do następnego.